No witam, witam cię, Adamie. <clears throat> No kurde, weekendzik to za szybko minął. Weekend jak zawsze mija za szybko. Ale byłem trochę na plaży, ładna pogoda. 28, 28-30 stopni mniej więcej było. Teraz nawet jest spoko ciepło. 16 w Celsjuszu. Dokładnie, jest kaweczka, jest kanapeczka i kaweczka. Śniadanko turystyczne. <laughs> No i znowu poniedziałeczek i znowu do pracy trzeba zapieprzać. Kurde, w poniedziałek mi się tak nieraz nie chce wstawać, ja pieprzę. A weekend, mówię, weekend to zawsze szybko mija, nie? A <clears throat> chociaż całe życie to szybko mija. Tydzień tak samo, kurde, w Ameryce tak zapieprza ten czas. Znaczy wszędzie, wszędzie na świecie, nie? W Polsce byłem tak samo, kurde, tylko poniedziałek, piątek, poniedziałek, piątek.
Ale nic, jeszcze 4 dni, znowu weekendzik. Chyba już ostatni tydzień cieplutka tutaj. Jeszcze tak patrzyłem na pogodę, to jeszcze w tym tygodniu będzie ciepło. A później już tak, znaczy też będzie ciepło, ale już tak nie za bardzo na plażę, nie? 20, 18 stopni będzie. A ten tydzień ma jeszcze smażyć ładnie po trzy dychy. A ty jak tam przez weekendzik, co tam w Szkocji można robić na weekendzie?
O, ładna pogoda, do pracy się nie chce iść. <laughs> U mnie z rana też, kurde, jeszcze nie jest, znaczy, <laughs> jeszcze nie wiadomo jaka pogoda, a już się nie chce iść do pracy. <laughs> A ile stopni, tak w Szkocji to ile stopni jest Celsjusza? Tak podobnie jak w Polsce, czy tam jest w ogóle jak? Ciepło, zimno, pochmurno? No nie wiem. O, zimniej niż w Polsce. To kurczę... No to mówię, tutaj spoko w Stanach, jakoś tak pogoda zawsze jest, znaczy mniej więcej jest jak w Polsce, ale troszkę cieplej, nie? Bo taki klimat coś podobny, ale cieplejszy. W Polsce tak wczoraj jakieś deszcze, nie deszcze, a tutaj piękna pogoda. Czy przewalone w ogóle to, co tam w Polsce się stało, ja cię kręcę. Tak wczoraj oglądałem trochę jakieś tam filmy, to aż się kurde nie chce tego oglądać, jest przewalone. Jak jest 25 stopni, to wszyscy chodzą jak ryby bez wody. <laughs> No nie no, jak przyzwyczajeni są ludzie do tego, do... <coughs> Znaczy może tak, jak nie są przyzwyczajeni do ciepła, no to przewalone jak jest gorąco. Tutaj jest tak bardziej wilgotno na przykład w Stanach, nie? Na przykład niż w Polsce. W Polsce jest ta sama temperatura, ale jest jakoś tak inaczej. A tutaj jest wilgoć, nie? Chociaż też teraz w tym roku w sumie nie było takich humitów, nie? Że nie było takiej wilgoci. Może też zależy kurde w jakiej części, nie? To też może od tego, ale tak dosyć normalnie było, nie? Chociaż parę razy się jajeczka popociły troszeczkę w pracy, bo ciepło dosyć jest. No ale... O, no, że właśnie ta, no to co pisałeś, że ta wilgotność jest kurde tutaj tak dowalona, nie?
Ale już koniec wakacji, znaczy koniec ciepła, koniec wilgotności. Jeszcze tydzień czasu i później już będzie tylko zima i śnieg. <laughs> Już wolę, kurde, jak jest to gorąco, humid niż te zimy, nie? Przecież zim nie ma takich teraz nie wiadomo jakich, ale samo to, że jest ciemno, nie? Szybko ciemno, czas się, kurde, skraca. Już w sumie 7 godzina, tak wczoraj po południu siódma, po siódmej już jest ciemno, nie? Że troszeczkę już się ten dzień skrócił bardzo. No, w Polsce, kurde, tragedia, tam strasznie tragedia, tam przewalone jest. Co ludzie... To ciężko sobie nawet wyobrazić, nie? Masz, wiesz, mieszkasz sobie, masz wszystko, a kurde, budzisz się tam czy nie budzisz, nie wiem, wszystko ci zalewa, nie masz nic. Przepieprzone. Witam cię, Robercie, witam. No, ale to chyba tam zalało jeszcze coś, bo Polskę chyba zalało, Węgry i jeszcze jakiś tam kraj, nie? Co wczoraj coś tam chwilę, nie oglądam za bardzo, wiadomo, raczej nie oglądam. Telewizora w ogóle nie oglądam, a tyle co w internecie, tam na YouTubach oglądam wiadomości, bo telewizja to jest w ogóle, to jest, ona pokazuje to, co chce pokazać, nie? Wiadomo, pokażą tam jakichś polityków, że bardzo strasznie pomagają. <laughs> Ludzie w to uwierzą i tyle będzie. O, Czechy, no jeszcze Czechy zalało. Rumunię, Niemcy, Czechy i Austrię. No, 4 kraje. Nie wiem, moim zdaniem to jest, kurde, to nie jest naturalna taka powódź, nie? Ale to ja nie chcę się wypowiadać za bardzo, ale teraz jest tyle tych eksperymentów, co robią, że to raczej naturalnie to się raczej nie stworzyło. No ale ciężko. Ciekawe, jak rząd polski pomoże tym ludziom.
Czy może nie rząd polski, ale <laughs> nierząd, o, nierząd polski. <laughs> Wszystkim pomagają wokoło, ciekawe jak pomogą Polakom. Pewnie znowu powiedzą, że nie ma kasy i radźcie sobie sami. Nie, szkoda gadać, także nic, ja już się prawie jestem w pracy, także miłego dzionka życzę i kurde ładnej pogody, bo to jest przewalone. Runą jakąś przepustki teraz. O nie, to jest masakra. Dobra, dzięki za rozmowę i miłego weekendu, znaczy nie weekendziku, miłego początku tygodnia życzę i do usłyszonka.